Tam, słuchajcie, jest taki odcineczek bardzo fajny dzisiaj w ogóle dla mnie i dla...
Dla mnie też?
Dla moi, you.
O kurczaki, no to ja słucham.
Dla ciebie trochę mniej fajne, dla Neli po środku, dlatego że chodzi o to, że będziemy nagrywać dzień na tak, kiedy nam Nikola mówi, bo my już jej mówiliśmy.
Pół dnia.
Czemu pół dnia?
No właśnie, bo Nikola była na coverze.
No bo byłam na coverze.
O.
Trochę zmarnowane, mamy spoko, spoczko.
Aha, cover, słuchajcie, cover. A nie pokażę wam, będzie filmik, albo już oglądaliście filmik. Nie! W środę zobaczycie, co się działo w studiu, jak to wyglądało. A oficjalny cover z teledyskiem będzie za jakieś 2 tygodnie. W sobotę lub niedzielę. 7 maja chyba, dobrze mówię? Jakoś tak, 8, 7 maja.
To szybko, jak dzisiaj.
Także oczekujcie. Za 2 tygodnie, no. Także co, zaczynamy, słuchajcie, odcineczek.
No to ja się nie odzywam, bo to wy tutaj prowadzicie, nie?
No.
Ja już mam jedną rzecz, którą bardzo bym chciała.
To co, dobra, nie 20, do końca dnia, umówmy się do końca dnia, bo i tak i
Zacznijcie.
Okej.
taki wycisk damy, że się odechce. Elka?
<laughs> Necia pije, tata nie ma.
No właśnie. No to?
Myślę, że już mamy pierwsze zadanie, prawda, tata? Odwdzięczymy się. Pamiętacie, jak Nikola...
Odwdzięczymy się. Znaczy ja teraz w tym momencie to nie mam. Ja bardziej gdzieś w aucie jak będziemy, bo mam parę rzeczy do zrobienia. Ale to...
To będę musiała wejść w kapciach po lody, pamiętacie wtedy?
No.
Nie, nie taki hardkorowy. Ja to bardziej patrzę, żebyś mi w czymś pomogła.
Ale nie.
A nie, no.
Właśnie. <laughs> Jaka mina.
Delci.
Nie, słuchajcie, mam dzisiaj zadanie takie.
No.
Przepraszam, muszę iść na chwilę. Żeby Nikola posprzątała tutaj w pokoju.
No.
Zobaczcie, jaki jest burdel.
<laughs> O Jezu, a wiesz, że klocki oddzielnie do klocek? Piłeczki oddzielnie tu do piłeczek? No sorry, no dzień na tak.
Ale ja wam takich nie dawałam.
No ale jak nam nie dawałaś? Normalne nam dawałaś. No posprzątaj szybko i zaraz wsiadamy i jedziemy, bo... I kasiurkę szykuj, bo ja tam mam trochę pomysłów z kasiurką związane.
Ale nie ma za ciemno, to... To dobra, jak Nikola sobie będzie teraz sprzątała, zgodziła się.
No. Jak się zgodziła, już tutaj zapalam światełko, także...
Powiedziała tak, tak?
Dobra, to co, Nikola se sprząta, tak?
Tak, Nikola sprząta, a my idziemy teraz sobie odpocząć.
<laughs> No to pasuje mi ten odcinek.
Powodzenia!
Pasuje mi ten odcineczek. To jak posprzątasz, to tutaj nas zawołaj.
Idziesz pomóc Nikoli?
My tutaj... Nikoli? To nie wiem, czy ona jej pomoże, czy będzie bardziej przeszkadzać, wiesz?
Idź tam pomóc. Idziesz pomóc Nikoli? Nie, ona pomoże.
Ta?
Nie.
Necia pomoże.
No.
Necia.
A to chcesz sprzątać i przy okazji się potem zaopiekować Nelą? <laughs> Co? No, to... Dobra, to bawcie się, bawcie się, sprzątajcie.
Bawcie się. To my idziemy. <laughs>
Bye, bye!
Bye, bye.
No tutaj,
No. Już mi się podoba ten odcinek.
Ale nie wyciągaj ich.
Żeby się tam nie pokłóciły. Oho. Ona nie posprząta przy niej.
Chyba raczej nie.
Słuchajcie, my już jesteśmy teraz z Nelą. Przyszła do nas Nikola, jeszcze słyszymy odkurza.
Musimy ściągnąć zaraz. Tak.
Ała.
<laughs> Ej, ej.
<laughs> To idziemy się zbieramy, słuchajcie, na małą przejażdżkę. Jak? Wow! Wow!
Chyba jest okej.
Na biurku też mam czysto.
Wow.
A widzowie nie chcą więcej takich odcinków co tydzień albo codziennie na przykład nie.
Nie, nie, nie.
Słuchajcie, kochani, zostawiajcie łapki w górę, jeśli będzie naprawdę
Ja jestem zmęczona.
To ja będę codziennie nagrywał takie odcinki, będę obrabiał najwyżej.
nie wiem ile. To będziemy, słuchajcie, nagrywać takie odcinki.
Nie?
Namówimy Nikolę, żeby nagrywała z nami.
Nie, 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 teraz jak już to ja was.
Dobrze,
Bo te no.
Nie, to już było, już nie ten. A czemu ta lala jeździ na osiołku?
na zmianę. No
Bo tak ma być.
Aha.
okej.
To się ubieramy, ty jesteś naszykowana? Ja też jestem w sumie prawie uszykowany.
Gdzie jedziemy?
A gdzie wy jedziecie?
Jedziemy się przejechać.
Do.
A ty jedziesz z nami, tylko weź portfel. Takie tam. Weź portfel tylko.
No dobrze.
Okej.
I kasiurę najważniejsze, żeby tam w portfelu była.
Ja mam ostatnie pieniążki moje.
Ile?
Ostatnie pieniążki moje.
Ile masz?
Zaraz zobaczę, zaczekaj.
Ostatnie pieniążki. Ale, no właśnie.
Nagle ostatnie pieniążki ma. A zawsze jak jesteśmy w Biedronce, słuchajcie. I ja to sobie biorę oddzielny wózeczek, sobie zakupki robię, nie? Se trzaska pół wózeczka.
No, tak jest.
Nie wziąłem portfela?
<laughs> Ale to jest prawda, słuchajcie. Później my musimy płacić, a później wiecie, jak to jest zapomnieć.
Później my płacimy, a teraz a ona ma ostatnie pieniądze, a nic nie kupiła.
<laughs>
Ona ma ostatnie pieniądze. Na pizzę starczy. Ile pizza?
Ona...
4 dychy?
4.
No to wszystko jasne.
Ale Nikola tak specjalnie.
No wiem, to jest ściemniacz mały. No. Idzie ściemniać, idzie ściemniać.
Gdzie ściemniacz?
Mhm.
Dobra, ja idę otworzyć ten odkurzacz. I co, masz te pieniążki czy nie?
Ej, no to tak.
Ostatnie?
Mam 10, 50 i stówkę.
Wow! Starczy!
Nikola, no to nas to jeszcze zaprosimy na jakiś.
To ile masz? 50, 10 i 100, 6 dych, tak? 160?
160.
Ja!
Ale ja chciałam sobie zamówić ciuchy z Shein za tą stówkę,
Nie no, to spoko.
Plany się zmieniają, słuchajcie, że jeszcze idziemy dwa punkty.
tato. Ale za co ja kupię kostium kąpielowy?
Co?
Za co ja kupię kostium kąpielowy?
Nie masz jakiegoś starego kostiumu?
Mam, nie no spokojnie.
Znajdzie się.
Kupiłam ostatnio taki w Pepco za 2 dyszki, bardzo fajny.
No.
Jesteście niedobrzy.
No dobrze, dobrze. A ten, a ty chcesz sobie wziąć ten Nelly wózek tutaj? Ten?
Ale po co?
Ten wózek i tą piłkę sobie wsać?
A po co?
No i tu do auta pójdziemy i ładnie zapakujesz do auta ten wózeczek, nie wiem, że to twoja dzidzia ta piłka jest i no.
A co ty jesteś, no?
Weź ten wózek i normalnie kowarze, bo to jest dziecko. No. I pchaj ten wózeczek tam do wyjścia i już idziemy.
Tylko chciałam ci powiedzieć, że Nikola, Nela ci chyba tak nie odda szybciutko.
Nie, nie, prowadź to ładnie, tak się dziecka nie niesie.
Nela, masz prowadź.
Pchaj, pchaj ładnie dzidziusia.
Nie, Nela teraz sprawdza temperaturę, bo musimy zobaczyć, czy tam jak przyszłaś z tego covera, czy tam się nic nie stało.
Wszystko dobrze tam jest w normie, Nelka? Dobrze, dobrze. No, czy cię główka tam nie boli po tym coverze czasem? No, jest okej, hi, dobra. To my się zbieramy do wyjścia, widzimy się już w aucie, nie?
<laughs>
Zapakowała, że mam nie ruszać.
No.
No dobra, daruj się z tym wózkiem, bo przecież ona ci tak go nie da.
Nelcia ci nie da wózka, to jest jej. <laughs>
Dobra, tak czy owak widzimy się w aucie. Pa!
A few moments later.
Dobra, słuchajcie, my już jesteśmy, zbliżamy się do tego miejsca.
Gdzieś jesteśmy gdzieś w mieście chyba, tak?
Jesteśmy w mieście. Nie wiem, tak jak widać, o, zamknięta droga.
Hmm. Tak.
Teraz możemy tylko w prawo skręcić.
O, tam jest nasza wieża jakaś tam.
Tak jest, drogę robią. A my z mamą mieliśmy na co ochotę, powiedz mama?
Mhm.
No, już bardzo, bardzo dawno nie jedliśmy fast foodów, że tak powiem, bo to jest chyba
No.
Bo na diecie jesteśmy.
fast. Jesteśmy na diecie, ale że dzisiaj jest sobota i z tatą dzisiaj mamy, znaczy dzisiaj wyprawiamy sobie rocznicę ślubu, słuchajcie.
Rocznicę ślubu. To zjemy, no.
To dzisiaj sobie zrobimy święto.
Którą rocznicę?
11.
11.
A nie 12, tata?
No! God, please, no! No!
11. Jejku, jak to zleciało. No.
No powiedziała, że 12. Mama nie wie, ja cię, ty słyszycie to? Tak jest.
Barbecue? Margarita.
No i powiedz, że przyjedziemy odebrać.
Duża.
A jak przyjdziesz, to mam coś dla ciebie, żebyś coś zrobiła jeszcze.
Margarita. Miodowo-kwaśny, jak on ma ten sos?
Miodowo-musztardowy i czosnkowy.
Okej.
Miodowy i czosnkowy powiedz.
Dobra.
No, pasuje taki dzionek.
Boże.
Poszło?
No.
No, my słuchajcie, jesteśmy, a jak Nikola wróci, to jeszcze nie wie. Jedziemy umyć auto, bo jest brudne. Ma chyba jakieś drobne, co? Będzie miała drobne?
Na pewno będzie miała.
A jak nie, to jej pożyczę, będzie musiała mi... O, coś już zapomniała.
Nie mam maseczki.
A, no patrz!
Nie, no to dobrze.
A, właśnie, znalazłem twoją maseczkę, jest tam.
Nie, chyba tu jest pod rękawem.
Nie ma tu.
A, tu jest. Tu znalazłem.
O,
Aha.
No.
dzięki. Barbecue margarita.
Dokładnie, duża połowa.
Tak, połowa ta sama. No.
Duża. Ten paragon.
Paragon jej się podobał, nie wiem czemu jej się podobał.
No, a poza tym tutaj razem 35 wydałam.
Pokaż lepiej tą pizzę, jaką będziemy jeść.
Taniej, bo na wynos.
35 zł? Łe, to jeszcze mamy budżet, mama.
O! To jedziemy.
Jeszcze mamy budżet, dobra, zapinamy pasy.
Myjemy.
A teraz Nikola...
Ale mi zobaczyło.
Nie, gorąca, nie jedziemy jeszcze do domu, bo jedziesz ten...
Patrzcie!
Wow.
Zapinamy Nela.
Masz może ochotę umyć mi auto? Bo mi się tu nie będzie chciało jechać.
Zimno jest.
No, jakby było ciepło, to bym se sam umył, a jeżeli zimno, to ty mi umyjesz.
No dobra, umyję się.
Masz ochotę umyć mi auto?
Tak, umyję się.
No to bardzo też jedziemy szybko na myjkę.
Ale ty płacisz teraz, nie?
No to ci dam 2 złote, opuchniesz. Tylko opuchniesz, bo tam nie wiem.
No dobra, w sumie mi wydała 2 złote.
No to spoczko, dobra. To lecimy teraz na myjkę.
Okej, bo Nelcia podgląda pizzę.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy niedaleko pewnego miejsca.
Niedaleko Myjni.
Myjni też jesteśmy. Zmienia w drugą stronę. Tylko muszę podjechać, zobaczyć, czy jest otwarty ten sklep, bo mam ochotę na loda ekipy.
A.
Chcesz mi kupić loda ekipy?
O Boże. A skąd wiesz, czy będzie?
Chcesz mi kupić loda ekipy?
Ale ja sobie też.
No, o ile jest otwarty ten sklep.
Tak.
Jest otwarty ten sklep, także możesz mi kupić loda ekipy.
Jej, ale ja dawno nie jadłam.
Jeśli jest oczywiście w sklepie. Dobra, słuchajcie.
Odido nas zawiodło i nie ma.
Nie ma lodu. W Odido niestety nie ma.
Ale było tyle, było, nie było, że pustki, tylko było dużo z kaktusa, jakieś nowości kaktusa, ten, ale korale to nie było.
No ale to już jest głośno o tym, że właśnie brakuje tych lodów ekipy. Nie zdążyłem z tym.
No. Dobra, słuchajcie, u nas Ameryka jest, słuchajcie. Zobaczcie, jak to wygląda.
Znaczy, z przodu jak fajnie wyglądał.
Z przodu kozacko, w ogóle.
Tak fajnie podświetlony, kurczę, teraz są.
Wow. A my jesteśmy na myjni.
Dobra, tu musisz wrzucić. Tu, odpuszcz to do góry. No, do góry, do góry. Nie wiem, że się jeszcze zaciął. O! <laughs> Ale sprzęcik, nie? I tu musisz sobie zrobić... Zrobimy sobie ten, samo spłukiwanie samo. No i bierz sobie pistolet i później naciskasz i myjesz, nie? Same felgi mi tutaj umyj, bo autko nie jest takie brudne, o. Jest czyste. Mocno, no.
O, a ja myślałam, że
Dobra. Tak jest. Uważaj! Przyciśnij to. Tak słabo to leci? Ale to mają słabe ciśnienie. Dobra, i drugą felgę wyłącz. Uważaj, Nelka. Poleję to.
Nelka, uciekaj!
No. W środku tam ładnie mi wymyj wszystko.
Nela, uciekaj!
Hej.
Chodź, bo tu stoi!
Tam w środku też może?
Dobra. No, w środku te felgi ładnie mi wymyj. No, dobra, dawaj tamte.
No, bo to zostało.
Jak ja mam tak?
No dalej, dalej, leć, ty. Nie na auto mi nie kap tam, bo czyste było. <laughs> No i polała mi, no. Polała. No, bardzo ładnie, bardzo dobrze ci to idzie.
Wow!
Ale jaki masz design w ogóle, buciki Adidasa i sukieneczka, no ci powiem. No i co, z grubsza może być, nie?
No, ale już pika, już pika.
Masz szczęście, że mówię ci, ja już myłem to auto, bo byś musiała całe szorować. A tak to nie jest aż takie brudne.
Już pika.
O, już koniec czasu.
No, ale teraz to będzie
No, teraz felgi są miodzio. Słuchajcie, miodzio. Ej, długo i tak jest, nie? Dobra, koniec. Następnym razem będziesz myła całe auto, dzisiaj ci się fuksło.
Ej, fajnie było, bo myślałam, że będzie gorzej wchodzić. Myślałam, że będzie gorzej wchodzić.
Dobra, to my wchodzimy, słuchajcie, do autka i widzimy się już w domu.
Macie lajtowe.
Nelcie jabłko, jest pizza, bo zanim zaczniemy jeść, jeszcze dzisiaj mamy tą rocznicę ślubu, dlatego mama chciała bardzo pięknie wyglądać, bo mi mówiła w aucie.
Tak. Oczywiście nie można iść do fryzjera, a mi się już nie chciało samej nic robić.
Nikola, zanim zaczniesz jeść, bo cały czas coś podjadasz, to chcielibyśmy, żebyś zrobiła mamie jakąś ładną fryzurę, żeby była ładna.
Tak. <laughs>
Mama nie lubi, jak ją czeszę.
No ale dzisiaj możesz wyjątkowo.
Dobra.
To ja nie mogę patrzeć i czekam, słuchajcie, jak skończycie, dobra? Okej. Słuchajcie, my sobie siedzimy z Nelką. Nelka, jak widzicie, wcina cytrynę i macza sobie to w dzbanku z wodą, <laughs> bo lubi. Dziewczyny się szykują tam. Będziemy powolutku kończyć chyba ten odcineczek. Jak już Nikola uszykuje mamę, zobaczymy efekt. Bo my sobie idziemy oglądać film z mamą dzisiaj. Kamera chce, a mam? Chcieliście, a mam cytrynkę? A tak w ogóle, słuchajcie, a propos lodów ekipy, rozmawialiśmy, chcieliśmy kupić, nie było. Czy chcieliśmy, żeby Nikola nam kupiła? Zostaw. A będą, słuchajcie, jak widzicie, w Lidlu po złoty 99. Także ciekaw jestem, czy w ogóle będą. Bo za wszyscy się rzucą i wykupią te lody. To jest taki kombinator. I cytrynka idzie w ruch. Nela? Pokaż no się mama, już mówiłem, że kończymy odcineczek, będziemy oglądać Nikola film, wiesz?
Idę, idę. Dzień dobry.
No, pokaż no się. Uuu.
Ja się no tak. Bo nie chcieliśmy za dużo stracić czasu.
No ładnie. Widzowie też ocenią, mi się podoba. Nikola, no, masz talent, masz talent. Słuchajcie.
Gdzie?
Lidl. Po złoty 99 będą.
Ale wiecie, jak to będzie, że zaraz ich nie będzie.
Co? To ja też mówię, że tego nie będzie.
Bo ja dzisiaj patrzyłam, bo byłam w Lidlu i właśnie dlatego wzięłam gazetkę i nie było.
O. Także słuchajcie, my powolutku kończymy ten odcineczek. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków, to dużo, dużo łapek w górę, dużo, dużo.
My jesteśmy bardzo zadowoleni dzisiaj.
To będzie, że Nela mówi tak nam przez cały dzień.
Nela nie, Nela
Nie, ona
Ona nam nie powie.
raczej mówi nie, nie, nie.
cały czas nie mówi.
Dobra, pa pa!
Pa!